Przez Stany Zjednoczone przeszły ostatnio wielkie demonstracje, demonstracje protestu związane ze śmiercią George'a Floyda, tego, który został podduszony przez policjanta i prawdopodobnie z tego powodu zmarł. Nie ma jeszcze oficjalnego wyroku sądowego, ale tak się przyjmuje. Demonstracje te nie były wcale pokojowe, absolutnie. To były akty rozboju, napady, podpalenia. Wiele osób z tego powodu ucierpiało. Ucierpiało fizycznie, nie mówiąc już o wielkich szkodach materialnych. No ale kto jest temu winien? Kto jest temu winien? No na pewno nie są temu winni Afroamerykanie, którzy w ten sposób demonstrowali na ulicach. Nie, to nie oni odpowiadają za te rozboje, podpalenia, za te zamieszki. Nie, absolutnie nie oni. I wyjaśnił to w krótkich słowach gubernator Kalifornii. Proszę posłuchać.
You are right to feel wronged. You are right to feel the way you are feeling. The black community is not responsible for what's happening in this country right now. We are. We are.